Siema wszystkim, dzisiaj w naprawie konsola PlayStation cztery Pro. Nie wyłączajcie kanału, nie pomyliliście się. Tak, naprawiam dzisiaj właśnie konsolę. Tutaj dosyć banalna, prosta usterka, czyli prawdopodobnie uszkodzony transmiter H D M I. Konsola uruchamia się, ale niestety nie wyświetla obrazu. Już Wam nawet to pokazuję. Tylko znajdę gdzieś przewód. Dobra, przewód zasilający mam. Proszę bardzo. Podpinamy. H D M I Wam nie podpinam, bo niestety no i tak nic nie zobaczymy. Jeżeli się uda naprawić, to oczywiście konsolę podepnę później po, pod AverMedię, żeby, żeby, żeby mógł Wam pokazać obraz. No jak widzicie, konsola przeszła w białą diodę, a na ekranie niestety miałem ciemność. Tutaj monitor próbuje się jakby załączyć, e, pokazuje coś tam, ale no niestety bez skutku. Czyli cały czas tam próbuję załączyć, wyłącza, wyłącza, wyłącza i tak w kółko. Więc w dzisiejszym odcinku postaram się właśnie wymienić ten transmiter. Zobaczymy, czy czasami konsola już nie była gdzieś, bo z tego co widzę, ee, nie ma już tutaj plomb gwarancyjnych, a śruba widać, że była już wykręcana. Więc biorę się do pracy. Trzeba oczywiście zdemontować całą konsolę, wyciągnąć całą płytę główną. Eee, widzicie to? Ktoś tutaj odwrotnie założył ten uchwyt. On był tak. Widzicie taki cypelek? To, ta klamra, ona powinna być tak. E, Okej, dobra.
To teraz troszeczkę sytuacja się skomplikowała, bo faktycznie nie wiem, czy nie będę musiał robić <laughs> reballingu układu, albo raczej wymiany. Znaczy wymianę, nie wiem, czy jest sens wymiany, bo aby wymienić tutaj A P U, trzeba wymienić A P U, BIOS, oczywiście napęd. Mostu chyba nie trzeba, choć nie mam pewności. Dobra, teraz tak. Yy, tak, musimy wyciągnąć również zasilacz chyba z drugiej strony. Bo ja to mówię, no dawno nie rozbierałem tej konsoli, a tutaj nie chcę po prostu tego uszkodzić. Mm, dobra. Odkładamy konsolę tak. Musimy zdemontować sobie ten górny plastik. A to też się robi jakoś na zatrzaskach. Ok, puściło. Spokojnie, zatrzaski całe. O to chodziło. Tutaj mamy zasilacz. To sobie zdemontuję. Spokojnie, z płytą tam się nic nie dzieje. Dobra, tutaj mamy tak. Właśnie nie byłem pewien, czy tutaj się demontuje również całą, cały zasilacz, żeby tutaj wymontować e, płytę. Dobra, tą blaszkę sobie demontujemy. No to ładnie. Konsolę ktoś, kurczę, nam uszkodził, montując odwrotnie yy, tą klamerkę. Dobra, teraz płyta chyba nam... Teraz uwaga, właśnie. Tu jest taki ten cholerny... Yy, jak to się nazywa? Wtyczka. Tutaj trzeba delikatnie. O, dobra. Mamy to zdemontowane. Teraz, uwaga, delikatnie bierzemy płytę, znaczy samą konsolę, odkręcamy ją z powrotem. Teraz płyta powinna nam bez problemu wyjść. Albo i nie. Nie no, na pewno nam wyjdzie. Zaraz zobaczycie. Jest. Jest i płyta. Jak to? O, proszę bardzo. Widzicie to? Co tu się odpierdzieliło? Gdzie jest pasta?
Okej. Co ten rdzeń? Czemu ten rdzeń nie miał pasty? No tego to się już nie spodziewałem. Jakbym wiedział, że tutaj konsola na rdzeniu nie ma pasty, tej konsoli w ogóle bym nie uruchomił. Eee, to ciekawe teraz, czy czasami nie doszło do przegrzania tej konsoli. Tutaj mamy oczywiście nasz transmiter. Za chwilę sobie sprawdzimy sygnały. Mamy nasz transmiter Panasonic. Sprawdzimy sobie te linie, czy one czasami nie są jakoś przywarte, zwarte, czy nie mają jakichś dziwnych oporności. No to jedziemy w takim razie. Tylko czekajcie. O! Teraz będzie w porządku. Jakaś tam drobna różnica, ale to myślę, że to nie jest źle, ale jak widzicie, no różni się od tych akurat. Ta pierwsza się różni. Nie, nie ta pierwsza, ta, ta się różni. Nie wiem. Zobaczymy. Teraz co sobie sprawdzimy? Sprawdzimy sobie, czy nie mamy zwarcia tutaj gdzieś na kondensatorach. Tu nie ma zwarcia. Tutaj też nie ma zwarcia, czyli nasz transmiter nie jest zwarty, czyli on nie ma zwartego zasilania. Tutaj mamy jeszcze jakiś mały kondensator. Tutaj też nie ma zwarcia. Teraz to już sam nie wiem, co mam zrobić, bo jak sami widzieliście, na naszym A P U tutaj nie było w ogóle pasty. No i teraz nie wiem, czy ten układ jest sprawny i jak to wygląda. Czemu tutaj ktoś nie dał pasty? Czemu to ktoś, nie wiem, co tu kombinował. Ogólnie czekajcie. Czy, czy nasz transmiter był w ogóle lutowany? Nie, nie był on wylutowany, jak widzicie. Nie ma śladów żadnych tam lutowania. Nasze gniazdo. Nasze gniazdo wygląda, powiem wam, w porządku. Mogę sobie sprawdzić jeszcze piny. Widzicie wszystko, widzicie? Czy któryś czasami pin nie łączy może i dlatego nie wyświetla nam obrazu? Nie, piny są w porządku. Dobra, wiecie co? W takim razie ja zamówię ten transmiter. Aktualnie nie mam go na miejscu. Jak do mnie paczka zjedzie, no to po prostu go wymienimy. No i będziemy mieli pewność, jeżeli dalej będzie problem z obrazem, gniazdo H D M I raczej nie ma co wymieniać, bo jest w porządku. Z drugiej strony również wygląda w porządku, sobie sprawdziłem to pod mikroskopem. No i tutaj wygląda ok. Więc w takim razie zajmiemy się wymianą tego transmitera.
Nowy układ już wlutowany. Tutaj mam stary układ. I jak to wygląda ogólnie? No, nie jest źle. Myślę, że może być. Nie no, jest ok, zobaczcie. Jest ładnie wlutowane, piny są w porządku. W takim razie zostało mi złożyć konsolę. Konsola, powiedzmy, jako tako jest złożona. Jeżeli da obraz, to i tak ją później rozkręcę, wyczyszczę, wymienię termopady i zobaczymy. Dobra, podpinam H D M I. W lewym dolnym rogu powinniście zobaczyć obraz, jeżeli konsola go pokaże. Dobra, zasilanie jest. I teraz tak, żebyście widzieli. Tutaj mamy, będziemy mieli diodę. trzy, dwa, jeden. Jest niebieska. Dasz obraz? Czy nie dasz? Chyba dał obraz. Jest obraz. Jest obraz. Sprawdzamy stan pamięci masowej systemu. Jest ok. Transmitter się okazał być uszkodzony, a obawiałem się niestety o A P U, czyli cały procesor. Już myślałem, że będę musiał go ręcznie kulkować, ale dobra, jest ok. Czy ja mam jakiegoś pada? Mam pada, mam jakiś kabel U S B.
Gdzie ona ma porty? Tu ma port. Zobaczymy, czy się sparuje w ogóle. Poczekamy, niech ona się zrestartuje. Ale jest już dobrze, jest dobrze. Będzie kasa. <laughs> Będzie zarobiona kasa. Dobra, jest PlayStation. O, proszę bardzo, jaki komunikat. Aha. Co, muszę wyłączyć ten H D C P. A ty kurczę. Udało się w końcu przechwycić obraz z PlayStation. Jestem i ja, Siemka. Pogramy sobie dzisiaj w Crasha. Crash oczywiście był już zainstalowany. E, płytka jest w środku, więc napęd działa. Dobra, czemu tutaj od razu to się nie uruchamia? W sumie to nie PlayStation pięć, nie?
Activision presents a smash.
No, dajemy.
Fasten your seatbelts for a Beenox recreation.
Powiem wam, fajna ogólnie gierka. Ja osobiście też w to gram, jak mam czas. Chociaż teraz bardziej grałem w Crasha Bandicoota. Fajnie, że zrobili właśnie remake. I można sobie pograć na konsoli nowszej generacji. Ale powiem wam, kiedyś to się grało. PlayStation jeden, na jedynce może tak niekoniecznie, na dwójce. Na dwójce to się grało. Właśnie w Crasha też. Chodziło się do znajomych właśnie. Osobiście nie miałem konsoli. Chociaż bardzo chciałem właśnie mieć kiedyś tak PlayStation dwa. To były właśnie czasy takie. Ale dostałem co innego. Dostałem PlayStation e, P S P. O, powiem wam, to też fajna konsola. Podczas przerw właśnie w szkole grało się na konsoli. Grało, brało się właśnie PlayStation i się grało. No i taki tłum się zbierał wokół. Później jak kolega sobie też kupił PlayStation, czyli chodzi mi o, dokładnie o P S P, no to wiadomo, Tekken na przerwach się grało. No i co? No i co to ma być? A ja to co? Kiedy dostanę jakąś rakietę? Obstawiajcie w komentarzach, czy dojadę jako pierwszy albo jako ostatni. Trzeba zająć te drugie albo trzecie miejsce, nie? Podium. O, dobra, dostałem ja. Dobra, hop, hop. Było blisko, jest blisko. Nie, nie dostał. A czemu? Nawet, o, nitro. Chciałem powiedzieć, że, żeby nitro mi ten. Żeby nie, żebym nitro dostał, nie dostałem. No fajnie. Ale ogólnie piszcie w komentarzach, co myślicie na temat właśnie takich ujęć. Ogólnie e, planuję zrobić takie ujęcia e, podczas naprawy, więc e, spodziewajcie się takich filmów. Po prostu moim zdaniem lepiej to wygląda.
I ciekawiej. Jestem właśnie ciekawy waszego zdania. A myślałem, że to ja walnąłem go rakietą, a to rakieta obok leciała. Wyciągnąłem wtedy to okrążenie. Jeszcze pa... Ale dostał, widzieliście to? Ale fart. Dobra, jedziemy dalej. To był fart. To już nam na razie niepotrzebne, to tyle. Dobra, teraz by się przydało, powiem wam szczerze, jakieś nitro. Dawać nitro. Nie. O. O, jeszcze lepiej. No tak. No dawać, no. Wiem, że tutaj trzeba właśnie w tej grze driftować, żeby się rozpędzać. Ale powiem wam szczerze, że nie rozgryzłem jeszcze tego. No i jestem drugi. Nie, trzeci. Jakim cudem? No to fajnie, dobra. To jednak trzeci skończyłem, tak jak mówiłem. Jestem trzeci, jestem na podium. Podsumować naprawy chyba nie ma co. Widzieliście, wymiana transmitera H D M I, konsola działa, wyświetla obraz. E, od razu oczywiście zrobiona konserwacja, czyli wymiana pasty oraz tych termopadów. Tam jednego chyba brakowało, więc one zostały również wy-, wymienione na nowe. Konsola działa. Co do temperatur, tak, e, ciepłe powietrze oczywiście wylatuje, ale nie słychać w ogóle konsoli, więc jest to zrobione prawidłowo. Oczywiście w przyszłości można kiedyś tutaj ciepły metal dać, ale po co w tej chwili kombinować? Dobra, widzimy się pewnie niebawem w następnym filmie. Jeżeli możecie, subskrybujcie kanał, piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tego filmu. I do następnego. Na razie, hej.